Dziękuję wam, koniki, za dzisiejsze ćwiczenia. Naprawdę uczestnicy kursu byli bardzo z was zadowoleni. Bardzo podobały im się ćwiczenia na plaży z widokiem na morze, a także galop na plaży. Naprawdę dobrze to wszystko wyszło. Teraz oczywiście możecie odpocząć. Możecie sobie pospacerować spokojnie, bo jednak pewnie zmęczyło was trochę te ćwiczenia. A ja pójdę już niedługo przygotować wam coś do jedzenia. Może na dzisiaj będą marchewki? Hej dziewczyny, ćwiczenia wyszły chyba nam całkiem dobrze. A wam jak się podobało? My już od dawna bierzemy w tym udział, tak więc to dla nas nie była żadna nowość. A no tak, zapomniałam, że wy przecież jesteście stąd. Wiecie, chciałabym przejść w tamtą stronę, ale za bardzo nie znam drogi. Może zechciałaby któraś ze mną iść? Wiesz, ja jeszcze miałam trochę pochodzić. Chciałam zamoczyć kopyta w morzu. Może popływam, więc raczej nie mogę. W porządku, a wy? Mm, ja chyba też za bardzo nie mogę. Cześć. To może chociaż ty. No dobrze. Skoro już wszystkie dziewczyny poszły, no to już... Mo- no dobrze, mogę ja z tobą się przejść. Dzięki. Masz na imię Lukrecja, prawda? Tak. A właściwie tak z ciekawości, dlaczego Lukrecja? Przecież nie jesteś ciemnego koloru. To dłuższa historia. Może kiedyś ci opowiem. Okej. Widzieliście? Neptun już podrywa klacze, te nowe, a my tylko stoimy i nic się nie dzieje. A co ma się innego dziać? No też powinniśmy lepiej się z nimi poznać. To się poznawa, nikt ci przecież nie broni. Ty zawsze jesteś taki gbrowaty. Ja nie wiem, jak Wanilia z tobą wytrzymywała. Teraz chociaż trochę od ciebie odpocznie. Zamknij się. Dobra, to ktoś idzie ze mną? Forsycja? Nie, dzięki. No to może ja. Chociaż... Co znowu? Przecież nie masz żony jak Narcyz, ani męża jak Forsycja. Tak, martwię się o Stellę. No wiecie, jest źrebna i została tam. Jest moją przyjaciółką. No tak wiem, ale nie została przecież sama. Jest ze swoją najlepszą przyjaciółką Wanilią i z Anakinem. Więc wszystko z nią jest w porządku. Chyba że ty nadal coś czujesz do tej Stelli, a ja o tym nie wiem.
Cześć, pamiętacie mnie? Jestem Róża. Tak, pamiętamy. Jesteś razem z stadninie z demonem. Trudno zapomnieć. Mogłabym chwilę z wami postać, bo demon gdzieś poszedł. Jak to demon? A ja tutaj czuję się taka sama. Wszyscy inni się znają. Chcecie, to stójcie. Ja tam idę się przejść. Potrzebuję samotności, a tu za bardzo tłoczno się robi. On zawsze taki był? Tak, zawsze. Wiesz, czasem tak sobie myślę, że Narcyz naprawdę jest bardzo podobny do demona. Narcyz do demona? Tak, może trochę przeciwnie, ale charaktery mają naprawdę podobne. Afrodyta, wchodzisz do wody? Nie, wiesz, wydaje mi się, że dzisiaj może jest trochę za zimno. Ja tam sobie wejdę. Jesteś pewna, że nie chcesz wejść ze mną? Mm, chyba nie, trochę za chłodno. Może jutro. No dobra, to idę sama. Okej, ale wracaj szybko. No dobrze, a co, martwisz się? Nie no, wiesz, no jest zimno, więc nie chcę, żebyś się przeziębiła. Poza tym jasne, że się martwię o moją przyjaciółkę. Fajnie, miła jesteś. To idę, na pewno zaraz wrócę, okej? Cześć dziewczyny. Demon. Ty znowu tutaj? A ja myślałam, że klacze powinny zawsze się cieszyć na mój widok. Cieszę to się, wiesz kiedy? Kiedy cię nie widzę. O, idzie Afrodyta. Poznam ją bliżej. Cześć. Zostawiasz mnie samą z nim? Czyli z kim? Z najlepszym, najprzystojniejszym ogierem nad morzem. Właściwie w całym kraju. Weź już, daruj sobie tych chwaleń. Nikt cię nie chwali, to sam tylko się doceniasz. Nikt, właśnie wszyscy mnie chwalą, bo jestem najlepszy. Demon, zamknij się, i tak nikt cię tutaj nie słucha, a już na pewno nie ja. A tak w ogóle, co tam słychać u was w stadninie? Przecież wszyscy prawie są z naszej stadniny tutaj, to wiesz co u nich słychać, to po co głupio pytasz? Miałem na myśli, co tam u na przykład Stelli, a to już nie twoja sprawa. Dość ją skrzywdziłeś, to po co w ogóle się interesujesz? Okej, w porządku. Masz trochę racji. Ale to wszystko stało się niechcący. Tłumaczyłam już, że nigdy bym tego nie zrobił, że to wszystko była pomyłka. Chciałam wtedy cynamona. Tak wiem, chciałeś otruć cynamona, wiesz co, to jest tak miłe, że naprawdę aż słuchać tego nie mogę już. Po prostu daruj sobie, bo nie wiem, co ci zrobię. A czasem są mniejsze te fale? Tak, czasem są mniejsze. A wiesz, wieczorem jest najpiękniejszy zachód. O, to cudownie. Ciekawe, czy mogłabym tutaj wybrać się wieczorem. Jasne, możemy iść na spacer. Jeszcze z Arizoną, moją przyjaciółką. A, i z Lukrecją. Ona teraz poszła przejść się z e, tym nowym, chyba Neptun mu na imię. A, jasne, fajnie, wiesz, jesteś bardzo miła. Ty też. A, właśnie, kurczę, zapomniałam. Co się stało? Arizona na chwilę weszła do morza, ale miała zaraz przyjść, a już jej nie ma jakiś czas.
Trochę się boję, bo, bo dzisiaj jest zimne morze, a poza tym są trochę większe fale. Nie chcę, żeby się coś stało. No to może chodźmy po nią. No dobrze, to poszukajmy. A może ktoś jeszcze by nam pomógł? To może... No, kto jest twoim najlepszym przyjacielem? Nie mam aż tak przyjaciół, wiesz? Nie masz przyjaciół? A kto jest z twojej stadniny? Demon, ale on nie jest moim przyjacielem. No dobrze, to poprosimy o pomoc kogoś, po prostu kogo spotkamy. No dobrze. Ojej, nie nadążam płynąć. Pomocy, jest tutaj ktoś, nie zdążę. Nie, muszę płynąć szybciej, rekin. Czy mi się wydaje, czy ktoś woła pomocy? Pomocy, ratunku, rekin. Ktoś chyba jednak woła. O, to tam. Ratunku, pomocy. Płyń szybciej, podaj mi kopyto. Szybciej nie dam rady, pospiesz się. Już prawie cię mam. Zdążyliśmy w ostatniej chwili. Dziękuję za pomoc. Nie wiem, czy poradziłabym sobie bez ciebie. Naprawdę dziękuję. W porządku. Nic takiego nie zrobiłem. Nieważne. Zaczekaj. Jak masz na imię? Narcyz. Jestem Arizona. Naprawdę bardzo jestem ci wdzięczna. Wiesz, nigdy nie spodziewałam się, że tutaj są rekiny. Mieszkam tutaj bardzo długo i nigdy nie spotkałam żadnego rekina. W ogóle mówili, że tutaj nie ma rekinów, na pewno nie tak blisko brzegu. Dlatego zawsze tutaj wchodziłam i nie spodziewałam się, że może być. W porządku, ja tam się nie znam na rekinach. Widziałam go chyba pierwszy raz w życiu. Dziękuję, Narcyz. Okej, nie dziękuję już. Pójdę już. I płynął na mnie taki olbrzymi rekin. Miał takie wielkie zęby i paszcze. I w tym momencie pomógł mi ten Narcyz. Znacie go lepiej? To cudownie, że ci pomógł. Wiesz, ja go nie znam tyle co ty, a właściwie mniej, bo tylko pamiętam, jak się przedstawiał. A ty, Róża? No, trochę go znam. Ale nie mam o nim aż tak dobrego zdania. A. Nieważne, wiecie, pójdę się ogrzać, bo strasznie zmarzłam przez to morze i przez to wszystko. Jasne, idź. Ja też już chyba pójdę do stadniny. Jestem trochę głodna, a miał być obiad. Tak, zaraz do was też dołączę w sumie.
Hej. Cześć. Pamiętasz mnie? Jestem talizman. Średnio jakoś szczególnie nie zwróciłam akurat na ciebie uwagi, że mam ciebie tak zapamiętać. A ja zapamiętałam, jak masz na imię. Uważam, że twoje imię bardzo do ciebie pasuje i całkowicie się z tobą zgadza. To znaczy, no masz na imię Afrodyta. Naprawdę wspaniałe imię. Wiesz, jeżeli próbujesz mnie poderwać, to nie mam nastroju. Szkoda, a poza tym skąd wiesz, że próbowałam? Tak mi się wydaje, wcale nie próbowałam. Tak sobie tylko przechodziłam. Okej, i tak domyślam się, że próbowałaś.